Cześć, dzień dobry. Witam Was w kolejnym filmiku o Bali. Dzisiaj kilka słów o wyspie Lombok, a generalnie o tym, jak zaplanować sobie wyjazd na Lombok. Materiałów w internecie, jeśli chodzi o zdjęcia i piękne filmy, jest już bardzo, bardzo dużo, więc nie ma potrzeby, abyśmy my powielali kolejne ładne zdjęcia, bo takich na pewno sporo tam można zrobić. Chcielibyśmy dzisiaj nieco przybliżyć Wam logistykę, abyście mogli w sposób właściwy zaplanować sobie taki wyjazd. No nic, patrzymy właśnie na mapę wyspy Lombok. Jak widzicie, serce praktycznie tej wyspy to jest cały masyw wulkanu Rinjani. I układ dróg, który widzicie na wyspie, również podyktowany jest tym, gdzie te drogi w sposób prosty można zbudować, a gdzie nie. Jest to oczywiście uproszczona mapka, także ona nie wszystkie lokalne drogi pokazuje. Natomiast dla osób, które pierwszy raz się na taki Lombok wybierają, lepiej, żeby zaczęły od poruszania się drogami głównymi i ewentualnie w miarę samopoczucia i poczucia w ogóle bezpieczeństwa, jeśli chodzi o komunikację, pewności za kierownicą, bo przecież ruch jest lewostronny. Dopiero potem niech pomału zagłębiają się w wyspę. Jak się na Lombok można dostać? Pierwsze połączenie w tej chwili jakby główne <clears throat> to jest połączenie lotnicze i na Lombok można się dostać zarówno spoza Indonezji, dlatego że na Lomboku już jest otwarte od kilku lat lotnisko międzynarodowe. Ono znajduje się w tym miejscu. Można się dostać samolotem z Bali. Lot jest bardzo krótki, bo trwa bodajże 20-25 minut. To jest droga lotnicza, jeśli chodzi o komunikację na Lombok. I na Lombok można się dostać również drogą morską. I tutaj są dwie możliwości. Generalnie mówimy o wypłynięciach z Padang Bai, z portu na Bali. I z portu na Bali płyną bardzo duże promy. Takie promy płyną mniej więcej co godzinę czasu i one płyną do portu w rejonie Lembar. Taki prom płynie, słuchajcie, 4 godziny, ale można na ten prom wjechać samochodem, można na ten prom wjechać skuterem. Także dla tych, którzy by chcieli wynająć coś na Bali, jeśli chodzi o środek komunikacji i przemieszczać się troszeczkę dalej, nie tylko po wyspie Bali, ale również po innych wyspach, rozwiązaniem jest wypłynięcie promem właśnie z Padang Bai i dopłynięcie do Lembar. Jeszcze raz 4 godziny trwa przepłynięcie i promy pływają mniej więcej co godzinę.
Kolejna, a jednocześnie druga możliwość dostania się na Lombok drogą morską to jest znowu szybka łódź. Mówiliśmy już o tym chwilkę przy filmiku o tym, jak dostać się na wysepki Gili. I słuchajcie, szybkie łodzie pływają też z Padang Bai i one płyną tym razem tą drogą i one płyną do Bangsal. Tutaj mają przystanek, następnie wysadzają klientów, zabierają klientów, następnie podpływają jeszcze pod wysepkę Gili Air. Tutaj wysadzają i zabierają ludzi, następny przystanek robią przy wysepce Gili Trawangan i już wracają na Bali. Także mamy dwie drogi, jedną lotniczą, jeszcze raz, port międzynarodowy znajduje się tutaj. Drugą drogę mamy morską, przy czym duże promy, które przewożą również skutery i samochody, pływają z Padang Bai do Lemba. I kolejna opcja to podróż z Bali szybką łodzią do portu w Bangsal. Słuchajcie, żeby zaplanować sobie dobrze pobyt na Lomboku i wszystko sobie fajnie zobaczyć, trzeba by się zastanowić, gdzie chcecie spędzać czas i na co jesteście nastawieni. Nie będziemy teraz rozwijali tego wątku turystycznego szczególnie mocno, pokażemy tylko miejsca, które warte są zatrzymania się. Kuta na południu Lomboku oferuje ładne plaże i bardzo szybko i dynamicznie rozwijającą się infrastrukturę. Rejon Senggigi to jest rejon, w którym jest, to jest najstarszy rejon turystyczny chyba na Lomboku. Tu jest ogromna ilość hoteli, są plaże i dość dobrze rozwinięta infrastruktura oraz oczywiście wysepki Gili, Meno, Eri, Trawangan, z których niektórzy turyści operują, jeśli chodzi o zwiedzanie Lomboku, jednakże jest to uciążliwe, bo trzeba jednak rano przypłynąć i zorganizować sobie całe to zwiedzanie. Nie jest to takie proste. Komplikuje to trochę i zabiera to trochę czasu. Ci, którzy chcą wejść na wulkan Rinjani, będą korzystali z lokalnych firm i na pewno ostatni nocleg przed wejściem na wulkan odbędzie się bliżej całego masywu, więc na pewno nie da się rano wstać w Kucie i jechać na wchodzenie, tylko trzeba dojechać, przenocować i z samego rana atakuje się taką trasę. Trzeba sobie na wejście przeznaczyć bądź 2 dni, jest taka trasa dwudniowa, bądź 3 dni. Ta trasa trzydniowa obejmuje również wejście do krateru, do jeziora kraterowego. Jest bardzo ładna. Trasy te obie są, słuchajcie, dosyć wyczerpujące, także trzeba mieć też chwilkę czasu potem, żeby odpocząć. Trzeba mieć odpowiednie obuwie i pamiętajcie, że na górze nie jest tak ciepło.
Ja natrafiłem tam na temperaturę 8 stopni, kiedy nocowaliśmy w namiotach i można by powiedzieć, że chmury przez namiot mi przelatywały, także było bardzo atrakcyjnie i bardzo ciekawie, było to naprawdę wielkie, wielkie przeżycie. Natomiast ta wysokość 3700 ponad metrów i widok na Lombok i okoliczne wyspy o świcie jest po prostu niezastąpiony, także zachęcam wszystkich, kto tylko ma siłę i możliwości, żeby tam wejść na górę. Informacja jeszcze dla tych, którzy się wybierają na Lombok skuterem wynajętym z Bali i generalnie nie chcą zatrzymywać się w żadnym konkretnym miejscu, chcą sobie po prostu pojeździć jak najbardziej. Trzeba przypłynąć do Lembar, można sobie zjechać do Kuty, spędzić sobie troszeczkę czasu w Kucie, wrócić na tą główną trasę tutaj, zrobić sobie pętlę i przejechać sobie. Tu są piękne serpentyny, przecudowne widoki, przejechać sobie tak dookoła, objechać cały ten masyw. Trzeba będzie potem też wrócić tutaj, żeby wrócić na Bali. Kto ma więcej czasu i chciałby zobaczyć jeszcze więcej z Kuty, może dostać się do portu Labuan Lombok i popłynąć sobie, tu jest półtora godziny przepłynięcie na wyspę Sumbawa i spędzić sobie jeszcze na wyspie Sumbawa z 2 dni i zapoznać się z lokalną etnografią właśnie tam. Tyle jeśli chodzi o logistykę wyjazdu na wyspę Lombok. Zapraszamy Was do kolejnych filmików o Bali. Życzymy udanego i bezpiecznego pobytu.